Hej, cześć widzowie na kanale KaseK. Dzisiaj trochę inny typ filmu. Mianowicie zrobimy sobie tier listę, może nie wszystkich, ale większości mobów w Minecraft. Dobra, bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy, ale jeszcze przed tym, jeżeli podoba Ci się tego typu content, jak i moja praca, to weź zostaw łapkę w górę, jak i subskrypcję, ponieważ to jest największa forma wsparcia. A nie powiem, też krytyka jest ważna. Dobra, zaczynajmy. Zaczniemy sobie od Aleksy. Alex, skina. Nie wiem. Mm, zawsze w Minecraft Bedrock, jak na konsoli grałem, to <laughs> nie miałem, więc damy sobie na B. Jeszcze tak szybko wtrącę. S to są najlepsze moby, a najgorsze to F. Po prostu tak szybko wtrącę. Dobra, a teraz polećmy sobie tak. Eee, zombiak na kurczaku.
You want me to fight the chicken?
Chicken jockey!
Kto to wymyślił? Jedyne za co mogę dać to D za kreatywność tej osoby, a tak to to nie da się, nie da się tym. E, wilk. Wściekły wilk. No wilk, no jak zwierzę, no damy na A, bo można fajne pieski z tego zrobić. Axolotl. Dla wielu najlepszy mob w Minecrafcie. Dla mnie jakoś mnie nie porywa. Jedyne co to przyjemny w wyglądzie. Damy na B. Nietoperz. Według mnie nietoperz jest jednym z najbardziej niedocenionych mobów w Minecraft. On jest taki fajny, taki słodziutki i do tego jeszcze urozmaica jaskinię, bo kto nie miał sytuacji, gdy kopiesz, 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 wchodzisz do cave'a i nagle ci wylatuje i się straszysz. No ja tak nie miałem na przykład. Dajemy na A. Dalej, pszczółka. Nie wiem dlaczego lubię, lu, <laughs> lubię powiększać populację tych zwierzątek, więc damy sobie też na A. Blaze. C. Grzybowa krowa po uderzeniu pioruna, czyli to, to takie wypołowiałe grzyby, nie muchomorki. Damy sobie na B. Kot.
Jedyne, dlaczego kot teraz jest jako tako widzialny, to przez y, aktualizację Village and Pillage, bo kiedyś to był tylko e, ocelot i tylko. Więc fajnie, że to wprowadzili i damy sobie na B może. Tego skurczybyka dajemy od razu na F, bo zawsze gdy wchodzę do kopalni, to normalnie szlak może trafić, gdy go zobaczysz, albo spawner. Niszczysz sobie sieć, żeby zniszczyć ten głupi spawner, a ten ci wyskoczy i zaczyna cię gonić po całej kopalni. F K. Creeper. Po uderzeniu pioruna umożliwia dać nam główkę danego zwierzęcia bądź moba. Damy na C. Kurczak. Nie jest to może coś typu krowy, bo nie można między innymi zjeść jego surowego mięsa, bo otrucie dostaniecie. Damy sobie na C, bo jednakowoż zawsze fajnie mieć <laughs> jakieś jedzenie niż nie mieć w ogóle. Ryba. Chyba tutaj chodzi jako wszystkie ryby. E, wszystkie ryby przyjemnie, przyjemnie wyglądają. Damy na C. Krówka. Krówka to jest taki typowy game changer. To jest najlepszy mob odnośnie jedzenia. Dajemy na S-kę. Normalnie, nie no, że masz mięsko, dużo mięska, bo może wypaść tam bodajże chyba trzy albo dwa. To do tego masz skórę do książek. Normalnie S-tier. Creeper. Tego gówniaka to nienawidzę. Nieraz miałem tak, że budowałem coś, męczyłem się, a przyszedł taki ci od pleców i połowę ci niszczy. Jeszcze, jeszcze tam jakby zniszczył, to tam okej. Ale nie no, że jeszcze niszczy teren, to jeszcze nie, te, te bloki nie wypadają wszystkie i nie ma czym odbudować tego terenu. Dajemy na E, bo jednakowoż tego skurczybyka nic nie pobija. To, to jest bodajże z e, tego moba, on e, wydaje je, więc damy ich razem od razu. Nie wiem, jakoś mi nie psują. <laughs> Dajemy na D. Obydwa. Delfin. Delfin na A. Fajno, fajną funkcję ma, mianowicie może przyspieszyć pływanie. No i tyle. <laughs> Osiołek. Zawsze wolałem, nie wiem dlaczego, osiołki od konia. Może przez to, że było można mieć skrzynki na nich i też wyglądają na takie bardziej bezbronne. Dajemy na A. No i od razu, jak już mówiłem o koniach, no to damy sobie na B albo na C konia. Utopiec. To jest taki niedorobiony brat zombiaka, który umie pływać. Damy sobie na D.
Guardian. Nigdy nie spotkałem na survivalu. Normalnie to tak miałem. On zawsze daje taki efekt e, tego jumpscare'a, tak jakby. Nie wiem. Mm, Co? Ender Dragon. Nigdy go nie zabiłem. Nigdy nie skończyłem gry. Żałuję. Może kiedyś na kanale znajdzie się e, cała cała seria ze survivalu. Damy sobie go na B. Enderman. Jeżeli nie zabudujecie sobie głowy, to go się nie da zabić. Bynajmniej e, ja nie mam takich umiejętności na survivalu pierwszego dnia. E, Damy sobie na D. Ten mały pyrdek, co wypada z Enderperły. Nie wiem, nie znam. Kazik! Kazik to jest normalnie S tier. Kazik to jest on top. To jest main charakter tej gry. Kazik. Normalnie. E, na Prima Aprilis Wither nie spotkałem, z czego co pamiętam, to on e, chyba sercami tam dawał. Nie wiem, damy na F albo na E. Ghast. Po prostu Ghast. C. Świecąca ośmiornica. Czy to zmienia coś w rozgrywce? No nie. Damy na D. E, młodszy brat Guardiana. Damy sobie tu tak samo. Omega. Herobrine. Herobrine'a musimy dać na S-kę, bo mnie napadnie na moim świecie. Tak. Świnia z Netheru. Daje mięso. Jako jedyna daje jedzenie w Netherze. Trzeba to docenić. Dajemy na B. Kolejny brat zombiaka. Hmm, gdzie go dać? Hmm, pustynny nie pali się w dzień, czyli od razu jest w teorii lepszy niż ten, ale i też daje efekt głodu. Dobra, damy obok niego. O. Tego gagatka to nigdy nie widziałem. Wygląda tr- tr- No wygląda. Golem, U, żelazny, normalnie. Dajemy na A. Czemu? Nie wiem, żelazo może dać i kwiatuszka wam. Owieczka. Owe owieczka niby jest na tym samym poziomie co krowa, bo niby daje jedzenie i daje wełnę, co w budownictwie jest e, ważne, ale damy na A, ponieważ no krówka to taka normalnie, no krowa to... O, tu jest ten zły królik. Ten zły królik podobno był e, broken. Damy na F. Lama. Lama. Magma Cube. Magma Cube'a. Nie wiem, raz go spotkałem.
Po prostu on, on nic nie robi. On po prostu jest. Zwykła krówka jest gorsza niż ta, ponieważ e, ta brązowa może dać podejrzaną potrawkę w zależności jakiego kwiatka damy. Więc musimy dać niżej na C tier. To jest osiołek? Czy co to jest? To jest osiołek. To dajemy obok drugiego osiołka. <laughs> Mamy dwa osiołki. Ocelot. O wiele lepszy niż kot. Nie wiem dlaczego. Po prostu. E, gdzie mamy kota ustawionego? Nie widzę. Gdzie, gdzie on jest? A, tu jest. No to dajemy na A tier. Panda. Pandy są bardzo słodkie, ale jakoś mnie nie powalają, ponieważ trudno je znaleźć. B. Papuszki. Papuszki to normalnie S tier. Też takie, takie, takie ja. Normalnie on top. Eee, piglin. Tak? To jest piglin? Chyba tak. Eee, dajemy sobie na C. Albo na D tier. Tak samo damy... Nie, on, on jest sympatyczną mordzią. Normalnie wchodzisz do Netheru, widzisz go i masz chill, spokój, normalnie. Ani ci nie zaatakuje, ani nic. Dajmy na B. Świnia. Świnia. Hmm. C. Villager. Dobra, jak się kliknęło, to niech tak będzie. Niedźwiedź polarny! Nie da się go... E, nie da się powiększać jego populacji. To jest wielki minus. E, damy sobie na B. Bo sympatyczny. Kolejna ryba. Ta to jest trująca, to dajemy na E. Króliczek. Zwykły króliczek też jest fajny. Dajemy na B tier. Ten duży, ten duży. On jest fajny, bo siodło daje. Dajemy na B tier. Kolejna rybka to damy tam, gdzie tą poprzednią tutaj. Owce, tu też. Shulker. Shulker. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Dziwny mob. D. E, koń, kościsty koń i kościsty e, jeździec. Nie wiem, damy na E. Kościsty koń też damy na E. Szkielet, jak ja tego kogoś nienawidzę, kto go stworzył. To jest... Biegniesz sobie w nocy i tak i tak cię trafi. Nieważne co byś zrobił, trafi cię ten szkielet. Tragedia jakaś. Slime. Mm. Ujdzie.
Ostatnio go widziałem. No zwykły mob, no B. Pająk też taki zwykły. Damy B. Squirtle też B. No i teraz to Steve, normalnie Steve leci na S tiera. E, łucznik, który pojawia się na bodajże e, lodowym biomie. No łucznik to dajemy na <laughs> to, nieważne. E, Pillager. Jak z siekierą cię dorwie, to normalnie masakra. A jak nazwiesz go Johnny, to normalnie machina. Dajemy sobie na E. Wieśnioki. Wieśnioków damy od razu na B, bo to są takie z- zwyczajne. Oswojony piesek! Dajemy na normalnie S tier. Lecimy dalej. Eee, szkielet z Netheru. Damy sobie na E. Ten smut, smutaska. Smutaska damy na B. Królik. Królik jest sympatyczny. Tak samo dajemy. Lama. No to jest lama, to, to, to jest to samo. Eee, rybkę też damy tutaj. Żółw. Żółw to też kolejna Sigma z Minecrafta. To, to normalnie on top to jest. To jest. To te moby to są naj... on top. Eee, Ghast. Jakiś dziwny. Damy obok tego. Nie widziałem takiego w grze. Nigdy, bo on może nie jest w grze. Może, nie wiem. Ten, ten też jest wkurzający. Warden. Nigdy się z nim nie biłem, ale fajna postać e, do gry. W sensie postać. Co ja gadam. Fajne do eksplorowania. B tier. Wiedźma, wiedźma to kolejna rzecz, której nienawidzę w Minecrafcie. Wither to, nie wiem. Fajny boss, samemu go wzywasz, on się nie pojawia samemu. O, znowu ta, to, to. To damy tu. Obok niej. Zombie koń. Damy obok tych koni. Piglin. Stary piglin, ty. Normalnie. To jest tak, taki ziomeczek to jest ten stary piglin. Dajemy na górę. E, zombie wieśniak. Jeszcze kiedyś by e, fajne były, bo bodajże pokazywały, gdzie jest wioska. W sensie one się pojawiały obok wioski. Możliwe, że gadam głupoty. A teraz to, to, to E. Zombie. Zombie jako nocny mob jest fajny. Jakiś nie jest upierdliwy. B. I e, piglin. A, u, pardonsik, to tutaj dajemy piglina, a tego wywalamy niżej. Bo on ma, e, jest spięty i atakuje wszystkich. Gdzie, gdzie tu jest ten jego, jego brat? Nie wiem, damy na F. Dobra widzowie, to była moja tier lista. Możecie sobie e, ładnie obejrzeć ją w całości.
Proszę. I dziękuję, że oglądaliście. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, jak i subskrypcji kanału, ponieważ bardzo pomaga mi to w rozwoju kanału. I nie powiem, krytyka w komentarzach też jest doceniana, a nawet mogę wam odpisać. Ba, na razie wszystkim odpisałem. Dobra, dzięki, że byliście. Siemanko, cześć, narka!